Otóż, jak Państwo widzą, w uchwale mamy podane w paragrafie pierwszym zaproponowane przez Pana burmistrza stawki wynagrodzenia, wynagrodzenie zasadnicze w kwocie, dodatek funkcyjny w kwocie, dodatek specjalny i dodatek za wieloletnią pracę w wysokości 20% wynagrodzenia zasadniczego w kwocie. Jak Państwo wiecie, to Rada uchwałą ustala wynagrodzenie burmistrzowi miasta. Czy ktoś z Państwa radnych miałby inne ewentualnie propozycje co do stawek wynagrodzeń? Proszę o zgłoszenie się. Bardzo proszę.
Powiedzieć, że przejęzyczenie pana przewodniczącego to nie jest projekt burmistrza. Tam nie ma mojego podpisu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za sprostowanie. Bardzo proszę, czy ktoś z Państwa chciałby zgłosić inne wnioski co do... Pan Jakub Wróblewski.
Ja chciałbym zgłosić propozycję zmian do tego projektu uchwały nam przedłożonego. Zmian, które chciałem dodać, są skonsultowane z dużą grupą radnych obecnych tutaj na sali tej kadencji. Proponowałbym, żeby stawki wynagrodzenia pana burmistrza pozostały w wysokości takiej, jak obowiązujące dotychczas. To jest, ja może podam te kwoty i potem uzasadnię dlaczego. To jest wynagrodzenie zasadnicze w wysokości 6 tysięcy złotych, także bez zmian. Przepraszam, tak jest. Dodatek funkcyjny w wysokości 2900 zł. Dodatek specjalny w wysokości 1620 zł. I dodatek za wieloletnią pracę bez zmian w wysokości 20% wynagrodzenia zasadniczego, czyli to jest 1200 zł. Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, że te stawki zaproponowane przez Urząd Miasta, tak to chyba mogę powiedzieć, to są stawki prawie że maksymalne, wynoszące 98% maksymalnego wynagrodzenia dla burmistrzów, prezydentów miast, gmin miejskich liczących od 15 do 100 tysięcy mieszkańców. Lubartów nie liczy 100 tysięcy mieszkańców, liczy tych mieszkańców 23 tysiące złotych z niewielkim, 23 tysiące, przepraszam bardzo, z niewielkim odstępstwem. Wobec czego wydaje się również, że to wynagrodzenie zaproponowane przez nas i obowiązujące w obecnej kadencji, wynosząc 85% tych stawek maksymalnych, jest wynagrodzeniem adekwatnym co do tej wielkości miasta. I wydaje się, że nie jest to również wynagrodzenie krzywdzące dla pana burmistrza, ponieważ porównując wynagrodzenia w innych samorządach miejskich na Lubelszczyźnie podobnej wielkości, wynagrodzenie to wcale nie wypada blado. Dziękuję bardzo.
Radny Marek Polichańczuk.
Państwo. Panie Kubu, zwrócę się do Pana. Gdyby wynagrodzenie burmistrza zależało od liczby mieszkańców, to zakładam taką sytuację, żeby nagle przyrost naturalny w ciągu kadencji się zwiększył, to musielibyśmy w połowie kadencji zwiększać burmistrzowi pensję. Gdyby nagle wyjechali wszyscy do Anglii, to musielibyśmy mu zmniejszyć. Myślę, że to jest zła argumentacja. Jako chcę przypomnieć, że w poprzedniej kadencji przez 4 lata wynagrodzenie burmistrza nie zostało podniesione, nawet o stopień inflacji. Mało tego, zostało obniżone, jak dobrze sobie przypominam, o 200, może 300 zł, proszę mnie poprawić, i jest niższe niż wynagrodzenie poprzedniego burmistrza, pana Jerzego Zwolińskiego, które obowiązywało w 2008 roku. Więc możemy się zgadzać co do wysokości wynagrodzenia, ale uważam, że nie zgadzać, możemy jakieś inne propozycje, natomiast uważam, że wynagrodzenie powinno zostać podniesione i jest ono niezależne od liczby mieszkańców miasta. Dziękuję bardzo.
Pan Kusyk, tak?
Tak, dokładnie.
Bardzo proszę.
Przygotowałem takie małe zestawienie, ile zarabiają burmistrzowie ościennych miast województwa lubelskiego, podobnej wielkości, niektórych mniejszych, niektórych większych. Otóż burmistrz Łukowa zarabia 10 545 zł. Burmistrz Radzynia Podlaskiego, miejscowości, która liczy około 16 tysięcy mieszkańców, zarabia 11 340 zł. Burmistrz Opola Lubelskiego 11 973 zł. Myślę, że wynagrodzenie burmistrza oczywiście powinno być związane i z nakładem pracy, które ponosi, i z ilością mieszkańców, i z budżetem, jaki jest do rozdysponowania. Lubartów ma budżet prawie 80 milionów złotych. Nakład pracy, odpowiedzialność jest spora. Przez 4 lata, przez ostatnią kadencję wynagrodzenie nie zostało zwiększane, zostało zmniejszone, tak jak mój przedmówca powiedział. Wydaje mi się, że podniesienie tego wynagrodzenia przynajmniej o stopień inflacji, powiedzmy o kwotę 500-1000 złotych, nie uszczupli specjalnie budżetu, a bardzo urealni tę kwotę tego wynagrodzenia i będzie ona podobna do wynagrodzeń burmistrzów, o których wcześniej wspomniałem.
Także możemy dyskutować nad kwotą, czy to będzie 500 zł, czy to będzie 1000, czy będzie 200, czy wyrównamy do wynagrodzenia poprzednika pana Jerzego Zwolińskiego, ale uważam, że delikatna korekta na plus będzie słuszna. Dziękuję.
Debata o wynagrodzeniu szefa gminy jest siłą rzeczy trudna. Łączą nas z nim relacje polityczne, nieraz osobiste i każdy głos może być dyskusyjny, źle bądź dobrze odbierany w zależności od tego, kto słucha. Ustalenie burmistrza od razu na początku nowej kadencji po wyborach, gdzie występuje właśnie ten punkt, może narazić dyskutantów na zarzut, że jeśli pochodzi z obozu burmistrza, to chce się przypodobać, a jeśli popierał i jego kontrkandydata, który przegrał, że chce się zemścić. Nie ma dobrych rozwiązań. Z drugiej strony, no mówiąc wprost, trzeba zwrócić uwagę, jaką funkcję pełni wynagrodzenie. No to jest jakby ekwiwalent za dobrą pracę. Stąd ci, którzy głosowali inaczej w wyborach na burmistrza, bądź byli w innym obozie, jakby nie powinni przez delikatność sprawy wyraźnie mocno krytykować zaproponowaną jakby kwotę wynagrodzenia. Natomiast zwolennicy też moim zdaniem powinni powściągnąć argumenty, zwłaszcza jeśli to są radni, którzy byli radnymi w poprzedniej kadencji, gdzie aktualny burmistrz, który wygrał, też miał większość przez znaczną część. Zastanawiam się, dlaczego ci radni, którzy dzisiaj optują za wzrostem wynagrodzenia, używają sformułowania, że delikatna, albo że w innych gminach. Dlaczego nie zrobili tego przez 4 lata, gdy mieli władzę? No przecież mogli to zrobić. Jeśli pada tu argument, że przez 4 lata nie zmieniono płacy burmistrzowi, to ja pytam, dlaczego? No przecież mieli narzędzia, żeby to zrobić. No, widocznie brali pod uwagę różne elementy. Ocenę przez wyborców, przez mieszkańców, sytuację gminy. Mieli narzędzia, żeby podnieść, a nie uczynili tego, więc widocznie były jakieś argumenty, żeby tego nie zrobić. Dzisiaj oczekiwanie, że nowa rada zmieni wynagrodzenie, jest według mnie zbyt daleko idące, zwłaszcza, że proszę zauważyć, ja jakby czytałem ten statut któryś raz, jakby nie do końca go jeszcze rozumiem. Widzę, że ma kilka błędów i niezgodności z obowiązującą ustawą. Ja na przykład nie wiem, kto jest autorem tej uchwały. Pan burmistrz na początku tej sesji stwierdził, że to nie on, na tej uchwale nie figuruje jego podpisu. Ja widzę podpis pani kierownik Jałochy. Tak się zastanawiam, kto zaproponował te wysokości wynagrodzeń, które są Właśnie w tej uchwale w projekcie. Rozumiem, że pani Jałocha, czyli że jakby kierownik działu, który podlega pod burmistrza, zaproponował nam aktualne wzrosty wynagrodzeń. No to jakiś absurd. Czyli, proszę Państwa, to taki, jak ja bym chciał pójść idąc do mojego szefa w firmie, że no chcę podwyżkę, bo mój urzędnik uważa, że powinienem zarabiać więcej. No to jest trochę nie fair. Uważam, że ktoś musi wziąć autorstwo czy odpowiedzialność za autorstwo tej uchwały. Ale niezależnie od tego, czy ktoś taki się znajdzie, no to ja mówię tak. Wynagrodzenie powinno być formą ekwiwalentu, mówię, za daną pracę danej osoby, ale też no, powinno mieć jakiś poziom, który gwarantuje, że warto się ubiegać o to stanowisko. Bo proszę Państwa, to nie może być argument właśnie typu zemsta. Akurat przegrał mój kandydat, załóżmy, to ja się chcę zemścić i mogę obniżyć, bo przecież to wynagrodzenie można obniżyć. Słyszałem przed sesją głosu, że stosunek pracy trwa i dlatego nie można obniżyć. Nieprawda. Można obniżyć, można zmniejszyć w ramach przepisów, które obowiązują w danej sprawie. To jest nowy stosunek zawierany z chwilą jakby ślubowania udzielonego przez pana burmistrza. W związku z tym, wracając do głównego wątku, powiem tak. Warto, żeby się o ten urząd ubiegać, dlatego musi być atrakcyjny finansowo i jakby takim minimum, granicą również chęci startowania w wyborach na burmistrza to powinno być to, że po wyborach ktokolwiek wygra, płaca przynajmniej nie powinna być niższa niż poprzednika. Jeśli ostatnia płaca pana burmistrza w poprzedniej kadencji wynosiła X, to płaca nowego burmistrza, choćby był to ten sam jakby człowiek, to też nie powinna być mniejsza niż X. Może być wyższa, ale nie powinna być niższa, bo inaczej, powtarzam, będziemy traktowali wybory jako okazję do zemsty bądź do nagradzania zwycięzcy. A nie, nie taki jest sens i funkcja wyborów. Podsumowując, uważam, że proszę Państwa, należy utrzymać wynagrodzenie pana burmistrza na poziomie ostatniego wynagrodzenia, jakie pobierał w uprzedniej kadencji. I stąd, jeśli koncepcja pana Jakuba Wróblewskiego była tożsama z moim jakby poglądem, to ja bym chciał się do niego przyłączyć, a jeśli nie, to mój wniosek jest taki. Chcę zaproponować tą płacę na poziomie ostatnio pobieranym przez pana burmistrza. Dziękuję.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych chciałby jeszcze? Bardzo proszę. Pan radny. Pan radny Siwek.
Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, nawiązując do konkluzji Pana Kuby, chciałbym powiedzieć tylko jedną rzecz. To nieprawdą jest, że wszystkie gminy Mają budżety uzależnione od dochody, przepraszam, wynagrodzenia wójtów czy burmistrzów są uzależnione od budżetów tych gmin czy ilości mieszkańców danych miejscowości, z których na przykład kandydują burmistrzowie, prawda? Proszę Państwa, wydaje mi się, że ta kwota powinna zostać, która jest tutaj w projekcie, dlatego że nawet w takiej gminie jak Michów czy Abramów wójtowie mają dużo większe wynagrodzenia albo większe wynagrodzenia niż ma burmistrz Lubartowa. I na przykład podam gminę Michów, gdzie wynagrodzenie wójta wynosi przeszło 10 tysięcy. 10 680 z kawałeczkiem, prawda? Proszę? Tak, przepraszam. Chodzi tylko o pewne zestawienie odnośnie mieszkańców, prawda? Na mieszkańca wyższe. Gmina Michów ma około 6,5 tysiąca mieszkańców. Wynagrodzenie wójta to 10 tysięcy. Prawda? Lubartów ma około 23,5 tysiąca mieszkańców i wynagrodzenie 10 700. Czyli porównując tutaj ilość mieszkańców, to już mamy na przykład w gminie Michów dużo większą kwotę na jednego mieszkańca, prawda? Tak samo jest gmina Firlej, gmina Abramów, jeszcze kilka innych gmin. Więc jeżeli chodzi o to wynagrodzenie, zostawiłbym takie, jakie jest właśnie tutaj w tym projekcie. Dziękuję.
Dziękuję.